Jesteśmy na rzepaczku. Gdyby nie przymrozek i Unia Europejska, pewnie byłoby dużo więcej, ale nie było czym chronić. Odrobali, firmy nas poszukiwały i nie ma wyjścia. Skosić trzeba. Szału nie ma. Wręcz można powiedzieć, że jest bida. Ale my rolnicy jesteśmy ludźmi wysokiej wiary i liczymy, że w przyszłym roku będzie lepiej. Mamy też, proszę bardzo, mamy też świadków Jehowy. Tyle lat w biznesie i taki numer odwalić, kurde. No pojechał, dałem ciała, musiał poczekać, ale niestety nie bywa i tak. To jest tak jak z wakacjami. dwadzieścia pięć lat człowiek na polu robi, ale kobieta i tak się zapyta w lipcu, a może pojedziemy nad morze? Też tak macie? No to jest po prostu dramat. Ja mówię, kobieto, dwadzieścia pięć lat, lipiec i sierpień nas nie dotyczy. Morze możesz jechać sama. Ale i tak pytanie jest. A może byśmy pojechali nad morze? <laughs> Lubię ten widok. Wszystko fajnie. Pod warunkiem, że sypie. Rzepak naprawdę nie wygląda najgorzej. Wygląda nawet bardzo ładnie. Ale niestety mróz, deszcze i susza strasznie go zmęczyły. Teraz wam chciałem pokazać suszę. Wszyscy mówią, że suszy nie było. To zaraz się zbliżamy do momentu, gdzie e, maj z przymrozkami i z suszą zrobiły taką robotę. Znaczy tutaj widać, że jest wyrzedzony łan, bo naprawdę strąków byłoby mnóstwo. Są poskracane i, i, i są powymarzane. A zobaczcie tam, co się dzieje. Jeszcze chwilkę. Ja rozumiem, że to jest inna klasa ziemi, ale zobacz, jaka jest przepaść między załóżmy czwórką, lepszą piątką, a słabą piątką i szóstką. To jest po prostu szok. I teraz jak ja mam tego osiem dziewięć hektarów, jak sobie na całym polu sypię cztery tony, to średnio i tak wyjdzie dwa siedem. Patrzcie. Tylko się wziąć i popłakać. No nakłady są takie same, nie?
To już wjeżdżamy w ciut lepsze. Gdzieś tam, nie wiem, no piątka może, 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 ale taka, taka bardziej gliniasta i coś już jest, tak? A tak to generalnie jest dramat. Kiedyś nazywali to czarnym złotem. Och, to były czasy. Dzisiaj niby każdy potrzebuje tego czarnego złota, <laughs> ale nikt nie chce za niego zapłacić. A trudno, i tak go będziemy siać dalej. No ten rok, jeżeli chodzi o rzepak, jest mega, mega rozczarowaniem. Ceny, no, mogły być ciut lepsze, ale plony naprawdę, no sami widzieliście, jest jakby piękny łan, pięknie, pięknie wszystko to wygląda, jest gęstość, a nie ma, no ziarko chyba jest zaschnięte. Ja nie mam w ogóle pojęcia, jak do tego podejść, bo <clears throat> dobrze jest ochroniony, naprawdę z półkami, z siatkami z najwyższych półek, a po prostu, kurczę, no nie leci. No jestem mega rozczarowany, no mega. Odszkodowanie, źle do tego podszedłem, dałem się zrobić w konia, ale ostatni raz. W przyszłym roku już wam tak łatwo nie pójdzie, moi mili ubezpieczyciele. Także będę was pilnował i będę wymagał tego, jak z książeczką. Podpisy będę od was zbierał jak pani w szkole. Już wam nie przepuszczę. A tu zobaczcie. No co tu wymagać? Obsada. Dobra zdrowotność. Naprawdę, słuchajcie. Ale ktoś ci powie, że tu jest... Ktoś ci powie, że tu jest, słuchajcie, dziesięć procent uszkodzeń mrozowych, bo reszta to jest, bo reszta to jest słodyszek. Ale powiem wam, że jest mega ciężkie powietrze takie po tych wszystkich opadach. Gdzieś mi tutaj coś. Po tych wszystkich opadach, słuchajcie, jest mega, mega ciężkie powietrze. No po prostu takie, takie wilgotne, zawilgocone, ciężko się oddycha. Dużo jest wilgoci w powietrzu, naprawdę. I tak się cieszę, że nie, że nie się, się nie kopiemy, bo myślałem, że tutaj na tym polu się będziemy kopać. To jest moje pierwsze pole, jakie tylkokolwiek miałem. Dziewicze pierwsze pole. Tu się uczyłem, tu siałem pierwsze żyto, bo to było pierwsze żyto. Minęło już prawie dwadzieścia pięć lat. Ludzie. Jakie piękne niebo, nie? Cudownie. I za chwilę dwudziesta piąta talerzówka, dwudziesta piąta. Bo to już dwadzieścia lat nie orze. dwudziesty piąty raz będę śmigał.
Z gruberem ćwierć wieku. Chyba jeszcze pięć lat i będzie można żółtą tabliczkę postawić. Zabytek. Jakby klasyk zaśpiewał, coś się kończy, coś zaczyna. Trzeci kombajn na tym polu. Przerabiam. No widoki, jeśli chodzi o żniwa, to widoki są cudowne, nie? Niezapomniane, naprawdę. Co roku mi się one coraz bardziej podobają. Aczkolwiek nie lubię tej pory, tak strasznie już o tym mówiłem, że się w głowie nie mieści. Najgorsza pora dla mnie. Wszyscy się cieszą, że kasy koszą, a ja po prostu tak to przeżywam, że się w głowie nie mieści, naprawdę. Koniec żniw rzepaczanych. Podsumowanie jakie jest, to tak widzieliście, jaki cały, e, cały humor tego filmu był. No nie, no nie, nie jest fajnie, tak? Pieniędzy żeśmy nawkładali, e, kasy nie ma. Ale wydaje mi się, że rządzący się cieszą. Czy to ta partia, czy to inna partia. Nie ma różnicy. Będą mieli wolną drogę do tego, aby sprowadzać od sąsiadów naszych. Dobry rzepak, smaczny, tańszy. Także chyba tylko my na tym cierpimy i tylko nam jest przykro. Ale to nic, panowie, sobie damy radę. Pamiętajcie, to jest jak z pogodą. W całej przestrzeni, w całej naturze, natura nie lubi wahnięć. Jak jest plus, to musi być raz minus. Jak jest dziesięć razy plus, to musi być sto razy minus. Żeby sobie to wszystko, żeby sobie to wszystko natura mogła zrekompensować. Nie ma e, możliwości, aby cały rok paliło słońce, a później nie padał nadmiaru deszcz. Przyjdzie czas i że nam zaświeci słońce. Wspomnijcie moje słowa. Nie za rok, nie za dwa. Trzeba być dobrej myśli, dobrze myśleć i do przodu. Pozdrawiam. Wjeżdżamy w pszenicę za kilka dni.